Tak wykonano wszelką robotę około budowy namiotu spotkania. Izraelici wykonali zaś wszystko tak, jak nakazał Pan Mojżeszowi. Tak wykonali. I oddali przybytek Mojżeszowi wraz z namiotem i sprzętami, jak kółka, deski, poprzeczki, słupy, podstawy, nakrycia, jedne ze skór baranich barwionych na czerwono, a drugie ze skór delfinów oraz przykrywającą zasłonę. Arkę świadectwa z drążkami, przebłagalnię, stół ze wszystkimi należącymi do niego przyborami i z chlebami pokładnymi. Świecznik z czystego złota z lampami ustawionymi w szeregu oraz ze wszystkimi przyborami należącymi do niego i olej do oświetlenia, a także ołtarz złoty i olej namaszczenia, pachnące kadzidło oraz zasłony u wejścia do namiotu. Ołtarz z brązu wraz z kratą z brązu i drążkami oraz wszystkie jego przybory, kadź i jej podstawę, zasłony dziedzińca, słupy i podstawy do nich, zasłony przy wejściu na dziedziniec, powrozy i paliki oraz wszystkie sprzęty potrzebne do służby w przybytku i w namiocie spotkania oraz szaty z drogocennej tkaniny do służby w przybytku, szaty święte dla Arona kapłana i szaty dla jego synów do sprawowania czynności kapłańskich. Jak Pan nakazał Mojżeszowi, tak też wykonali wszystko Izraelici. Gdy zaś ujrzał Mojżesz, że wszystko wykonali, jak nakazał Pan, udzielił im błogosławieństwo.